Dzień dobry, tutaj HoppyNews.com, z tej strony Marcin Chmielarz w podwójnej roli tym razem, bo zarówno jako członek HoppyNews i jako pracownik świeżo otwartego Jabeerwocky. Nie jest to pierwsze wideo, które jest tutaj kręcone, ale pierwsze wideo, które jest kręcone w otwartym Jabeerwocky. I ze mną jest człowiek, dzięki któremu to wszystko powstało, czyli Rafał Kowalczyk, browarzyciel. Jak się czujesz? W końcu się udało otworzyć. Pół roku remontu i w końcu otwarcie. Zmęczony, wyczerpany, szczęśliwy?
No, szczęśliwy na pewno, ale masakrycznie zmęczony. Ciągle mamy jakieś tutaj wpadki, ale mam nadzieję, że nie odbiją się mocno na jakości. Także no, będzie coraz lepiej, będzie coraz lepiej. Taką mam nadzieję.
No, będzie lepiej, a teraz też źle nie jest. Mamy właśnie, za chwilę będzie wielkie otwarcie. Na 19 wielka impreza, mam nadzieję. Mamy piwa specjalne, mamy specjalne piwo robione przez Piwne Podziemie, Coffeelicious dodatkowo z wanilią i kakao, mamy premierowe piwo z Bednar, mamy Kernela, Mikkellera, mamy dużo i będzie jeszcze więcej, bo zdradzisz jakieś plany, jakie mamy odnośnie ciekawych rzeczy, które będziemy na kranach posiadać? Czy...
No słuchaj, no to ty chyba wiesz najlepiej, więc jakby to pytanie jest skierowane raczej do ciebie, ale w tej chwili jest kilka ciekawych piw. Mamy piwa kwaśne, mamy piwa gorzkie, ciemne, jasne, wszystkie prawie. Jest sporo z importu, więc jakby warto się nad nimi pochylić. Co takiego mamy z importu fajnego? Co byś polecił?
No, Kernela, India Export Porter, Mikkeller Black. Ale to ma być wywiad, to wiesz, to nie mam cały <laughs> czas mówić. To może ten, bo o samym Jabeerwocky już trochę zostało powiedziane. Natomiast może o tym, co będzie wkrótce, czyli pieszczotliwie nazwany Jabeerwocky Junior. Jabeerwocky Junior. To może parę słów o tym chociaż.
No to bardzo ciekawe pytanie, ponieważ faktycznie nasz lokal składa się z dwóch lokali i jako chyba jedyni w Warszawie, a może i w Polsce będziemy mogli mieć dwie oficjalne imprezy, dwa oficjalne otwarcia. Drugi lokal, który mieści się za bramą, czyli w bardzo, bardzo bliskim sąsiedztwie, jest nieco mniejszy, ma raptem 60 metrów kwadratowych. Będzie zrobiony w podobnym wystroju, chociaż zakładam, że będzie to takie bardziej klubowe miejsce, gdzie trochę dłużej posiedzimy i być może będzie większa selekcja jakichś alkoholi gatunkowych, trochę mniej kranów, ale będzie równie, równie ciekawie, równie klimatycznie i jeżeli miałbym szacować czas, to wydaje mi się, że w ciągu miesiąca jesteśmy w stanie zrobić właśnie drugie oficjalne otwarcie Jabeerwocky, nazywanym pieszczotliwie Junior, ponieważ jest mniejszy.
I w Jabeerwocky Junior kranów będzie 6. Tutaj mamy, na razie mamy 15, wkrótce dojdą dwie pompy, więc też będzie okazja na kolejną imprezę. O czym chyba mało kto tutaj na co zwraca uwagę, to to, co było wcześniej w tym miejscu. No bo tutaj remont trwał pół roku. To kiedy ekipa wchodziła, to to wyglądało kompletnie inaczej. Udało się parę rzeczy odkopać, więc może o tym parę słów.
No tutaj uprzednio była restauracja kinowa. Ci sami właściciele, którzy prowadzili wcześniej restaurację Kasztelan. Restauracja Kasztelan była dosyć znana. Była taka wódczana restauracja. Przychodził tutaj kwiat warszawskiej, że tak powiem, gawiedzi. No i do dzisiaj czasami się zdarza, że starsi panowie zachodzą pod muszką i pytają się, czy będzie wódeczka ze śledzikiem. No wódeczka będzie, ale jednak głównie sprzedajemy piwo i to dobre piwo, więc prawdopodobnie będą musieli poszukać jakiegoś innego miejsca.
Chociaż parę słów o tym, na czym jesteśmy, na czym siedzimy, czyli ta zabytkowa podłoga, zabytkowa posadzka, bo to jest coś, na co wszyscy zwracają uwagę, wchodzą, wow, co to?
No faktycznie, słuchajcie, kamienica jest z 1904 roku, to jest bardzo stara kamienica. No i poprzedni właściciele przykryli tą podłogę grubą warstwą betonu. Jeżeli do nas wchodzicie do lokalu, to musicie zrobić stopień do dołu, tak? Tyle właśnie było betonu. Myśmy wykuli wszystko i odrestaurowaliśmy troszkę tą podłogę. No są ubytki, widać ząb czasu, ale jak każda prawdziwa rzecz, ta podłoga też się broni. I choć jest takim patchworkiem, bo są różne kolory. Tutaj były oryginalnie trzy różne pomieszczenia, więc są trzy różne wzory tej podłogi. Kolorystyka jest różna, ale to fajnie wygląda. Wszyscy to chwalą i wydaje mi się, że to jest jedna rzecz, jedna z wielu rzeczy, które nas odróżnia.
No i kolejną rzeczą, znaczy, czy odróżnia, no, ale to, na co będziemy zwracać szczególną uwagę, to ekipa. Aż no, mamy paru mocnych graczy. Między innymi cała ekipa barmańska z 1/3 przeszła. No i twoją filozofią jest też stawianie na ludzi, prawda? Więc jak to chcesz realizować tutaj w lokalu? Poza tym, że będzie dobrze płacił i będą bonusy.
<laughs> Tak, w zasadzie to jest lokal dla ludzi, zarówno dla tych, którzy stoją po tej i po tamtej stronie baru, więc jakby Podmiot człowieczy jest tutaj najważniejszy. Zaraz za piwem, po piwie. Więc absolutnie fajnie by było, gdyby udało nam się zmontować mocną, zgraną załogę. Mam nadzieję, że tak będzie. No i mam nadzieję, że też, że przełoży się to na to, że będziemy mieć stałych bywalców, stałych gości, którzy będą tutaj z nami razem cieszyć się doskonałym piwem.
Było o piwie i jeszcze może słowo lub dwa o gatunkowych alkoholach, bo z tego co pamiętam, no to whisky jest takim jednym z twoich koników poza piwem, rybami, podróżami, amerykańską motoryzacją i trochę jeszcze tego będzie, prawda? Amerykańskiej motoryzacji raczej tutaj nie wprowadzimy. Ryby i alkohole gatunkowe?
No właśnie, będziemy mieli selekcję fajną whisky i w dużej mierze będą to właśnie bourbony, czyli amerykańska kukurydziana whisky. Nie wiem dlaczego, ale ona mi bardzo, bardzo pasuje. Kocham piwa, które są sezonowane w beczkach po bourbonie i taki intensywny kukurydziany zapach jest czymś, co bardzo sobie cenię. Dlatego w naszej ofercie są bourbony, oczywiście też są szkockie whisky, w tym single malty. Nic, tylko przyjść i spróbować. Mam nadzieję, że... No zresztą whisky daleko nie leży od piwa, prawda? Półprodukt, który używa się w Szkocji do wyrabiania whisky, nazywa się po prostu piwem. Też się warzy brzeczkę. Tak więc jakby piwo i whisky, taki starszy i młodszy brat lub większy i mniejszy, bardzo, bardzo do siebie pasują. Stąd ten pomysł.
No wiesz, że lubisz intensywny kukurydziany aromat. To znaczy, że będziemy mieć zawsze na kranach piwo z DMS-em?
Ja już wiedziałem, jak to skończysz pytanie. <laughs> Wiesz co, no nie wiem, będziemy mieli to, co uważą browary. Jeżeli będzie to piwo z DMS-em, to się pierwsi o tym dowiecie. No i mam nadzieję, że to też będzie jakby taka selekcja, prawda? Jeżeli browar będzie warzył takie piwa, no to zawita raz, może później drugi raz, żeby się sprawdzić, ale jeżeli będzie to permanentna wada, no to zasadniczo u nas takiego nie będzie.
No, już ja o to zadbam, a mówią, że jestem jednym z większych hejterów w tej branży. No cóż.
Gdzie ty?
To kto jest większym?
No paru by się znalazło, nie będziemy tutaj po nazwiskach, tak? Ale jesteś bardzo miłym człowiekiem, zawsze mnie uspokajałeś teraz na finiszu.
Lałeś miód na moje serce. Jak ja byłem kompletnie załamany, to Marcin mówił, jest spoko, jest okej, tak. No i to jakoś mnie budowało, także bardzo sobie ceniłem jego obecność na ostatnich metrach i w ostatnich dniach, kiedy tutaj było naprawdę mocno, mocno, był taki zakręcony czas, tak? Także dziękuję ci, Marcin, przy okazji.
Ależ proszę bardzo, polecam się na przyszłość oczywiście. Słuchajcie, wpadajcie do Jabeerwocky, bo no to będzie naprawdę miejsce, w którym się będzie działo wiele. Redakcja hoppynews.com już ma wybrany kącik, bo tutaj będą stałymi bywalcami, więc już materac, jakieś składane łóżko się skombinuje. Naprawdę, będzie się działo. Jak się pamiętacie, piwne opowieści z trzeciej, będzie to kontynuacja. No będzie grubo. I mówię to i jako pracownik Jabeerwocky, jako członek hoppynews.com. No więc widzimy się w Jabeerwocky zapewne prędzej czy później. Do zobaczenia.
HoppyNews.com. News from the world of Polish craft beer.